<laughs> Jak ręce wystawia i głowę przez te kraty.
Tej
Głowę przez kraty wystawił, co jest?
Kto mnie aresztował?
Nie ja. Prokurator.
Jaki prokurator? Nikt mnie nie aresztował mnie żaden prokurator.
Ten, co tu idzie.
Dobrze, panie Rajban, ja się panu jeszcze przedstawię. Gregory Montana, sierżant drugiego stopnia, za momencik.
Poczekaj chwilę. Ja mam problem ze wzrokiem, jeszcze raz.
Za momencik przyjdzie tutaj, momencik, dokończę.
Pokaż jeszcze raz.
Za momencik przyjdzie tutaj prokurator.
Pokaż mi, kim jesteś.
Będzie pan sądzony, proszę pana. Wyrok, który panu grozi, to 600 miesięcy oraz 700 tysięcy dolarów amerykańskich kary.
O! Ja nic nie zrobiłem.
On jest niesamowity.
Przepraszam, panowie, czy macie coś takiego jak nagrania GoPro?
GoPro.
Czy posiadacie panowie strukturyzację kameralną na swoich mundurach? Jak wy mi to chcecie udowodnić? To jest pomówienie. Moim zdaniem nie ma, nic nie zrobiłem. Halo? Ja nic nie zrobiłem teraz.
Jak najbardziej teraz generalnie do niedzieli zostanie pan uwolniony. Zostanie panu założona opaska na nogę w celu takim, żeby pan nie wyjeżdżał z miasta.
Ale mam rozczłonkowanie łydkowo-stoczne, one mi zmieniają rozmiar.
Shepard, chodź, chodź.
Obie?
Obie.
W takim razie założymy na nadgarstek.
Nie mam.
Co pan ma na nadgarstkach?
Nie mam nadgarstków.
Ma pan nadgarstki.
Nie, wycięli mi. Zamiast wyrostka.
<laughs> Pomylili się.
No.
W takim razie bezpośrednio na rękę, tak? To, że pan nie ma nadgarstka, to znaczy, że nie ma rąk.
Nie, zrobimy tak, ja tu przyjdę.
Jeżeli pan się nie wstawi na rozprawę, rozprawa zostanie, że tak powiem, przeprowadzona bez pana obecności.
On jest przeszukany, wszystko git z nim?
Właśnie
Nie wiem, zaspał gdzieś i uciekł pod kanapę.
zauważyłem, że moje radio uiściło się w dziwnych kieszeniach któregoś z was.
Słucham, co jest?
Witam.
O, przyszedł sędzia.
Witam serdecznie. No obywatelu, no do czasu rozprawy, która odbędzie się w niedzielę o godzinie 21, zostaje na pana nałożona opaska, gdzie podczas próby ucieczki z kraju zostanie pan namierzony.
Zrobimy tak, ja nie chcę tego, ja nie chcę tego, ja nie chcę tego.
No to na szyję. No to na szyję.
Dwa, dobranoc.
Dobranoc.
Dobranoc, życzę panu spokojnej nocy.
Dobra, jesteś wolny.
Wzajemnie, wzajemnie.
Jestem wolny?
Tak.
Jest, pan wolny jak ptak.
Rozumiem, dzięki wielkie. Ja bym chciał odszkodowanie za te 3 godziny posiadzki tam. Kurwa, trochę trudno z tym workiem tu będzie.
Tu nowych nawet.
Ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Wyjeżdżam delegację na szkolenia. Ja pierdolę.
Tak, słucham.
Cześć.
No,
Jestem najebany
Co tam?
będzie suwik podobno, sedan i
w banie.
Musiałem się odbić sam z więzienia.
jakiś.
I jak ci poszło?
No, jestem wolny. No i teraz właśnie widzę 7 delikwentów i zaraz ingerencję workową muszę zrobić na pożegnanie.
A gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
No przed komendą.
Gdzie jest? To czekaj na mnie tam.
Dobrze. Oczekuję.
No, żegnam.
Pa.
Przed kim się chowamy?
Kurwa, jaka zajebista paprotka. Dobra, musimy ich rozdzielić jakoś. Ty masz fryzurę jak żyto, kurwa, co się odzywasz. O, mój szofer. Ja muszę spierdolić.
Co to?
Takie czarne.
Wymienimy się za McLarena?
Chodź, jedziemy.
To dawaj na pas startowy, wiesz, gdzie jest lotnisko?
Nie, najpierw chcę przebrać się.
No dobra, to ja szybko przebrać.
Żeby mnie nie poznali, to chodź tu w prawo. Czysto. Co proponujesz?
Gramy w berka?
Dobra, to ja uciekam pierwszy.
Dobra, uciekaj. Ja liczę do trzech. Raz, dwa. Autami.
A!
Raz, dwa, trzy. Uciekaj.
Kurwa! Dobra. Ty, to nie fair!
<laughs> Sztuczka.
Witam, czy to McDrive?
U! U!
To jakim McLarenem będziesz kurwa jeździł w 2 tygodnie?
Pan potrzebuje pomocy? Proszę pana.
Ja?
Masz.
Tak.
Nie podrywaj mnie.
Nie podrywam pana.
Ale czy potrzebuje pan pomocy?
Nie. A wy potrzebujecie pomocy, panowie?
Dobrze. Nie, my tu pracujemy.
Tak, to czemu tu jest ujebane zawsze? Patrz, kurwa, ja zawsze wchodzę upierdolone, kurwa, wejdź.
Aha, a co wy tutaj?
Otwórz te drzwi.
Cicho na chwilę, proszę cię. Na chwilę. Zaraz to ogarnę, proszę cię, tylko nie napierdalaj w te drzwi.
Otwórz te drzwi.
Otworzę, tylko w nie nie napierdalaj.
Otwórz te drzwi.
No kurwa, pomóż mi, ja pomogę tobie.
Otwórz te drzwi.
Ale myślisz, że ja mam ochotę trzymać jakieś jebane drzwi?
Co to? O co ci chodzi, słucham?
O nic, no po prostu musimy coś ogarnąć. Pomóż nam chwilę, nie przeszkadzając. Będzie wszystko gituwa.
Wypuść mnie, kurwa.
Bardzo bym chciał.
Bo zacznę strzelać, kurwa, po drzwiach.
Serio?
Tak.
Czym, kurwa?
Wyciągam mini SMG właśnie.
Nie, no nie mów, że masz kurwa broń.
Rajban, gdzie jesteś?
5, 4.
Rayban.
Weź krzesło, odstaw mi spod drzwi.
Ale gdzie ty jesteś?
Weź odstaw mi krzesło spod drzwi. Tu, za tobą, za tobą.
Ale w których ty drzwiach jesteś?
Widzisz mnie?
Tu?
Nie, tu. Czekaj.
Tu?
Cześć, tu jestem, cześć.
O.
Chodź, odstaw mi krzesło spod tych drzwi.
Których?
Tutaj.
Gdzie tu jest krzesło?
No tu jest krzesło. Tu jest krzesło.
Dobra, czemu my rozmawiamy przez telefon?
A. Tu mnie zakneblowali, odstaw mi krzesło.
Dobra.
O, dzięki.
Że się boisz, że ci nie zapłaci.
<laughs> O ty kurwo, wysiadaj, wysiadaj, Rayban. Gdzie ty jedziesz? Gdzie on jest?
Co on spierdala?
No wysiadaj.
Nie ma go w aucie.
Co? Ja pierdolę.
A on był w bagażniku. Witam, czy mogłaby pani wysiąść z pojazdu? Super, super, bardzo dziękuję. Odwdzięczę się później. Nie.
Gdzie? Co ty zrobiłeś?
Sztuczka.
A ty gdzieś wylądowałeś tam?
Tak, tutaj zaparkowałem.
O, widzę. Ej, czekaj, zaczekaj, tam pokażę chłopakom.
Siema.
Dobra, skaczę tak gdzieś tam, gdzie ty skoczyłeś.
O kurwa.
I w prawo. Jesteśmy.
Dobra, zapnij pasy.
Zapiąłem. Kontruj, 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 kontruj. Ała. I my nie wyjedziemy nawet.
My nie wyjedziemy. Patrz.
Jak ty prowadzisz?
Kutasem. Me wyciąga kutasa. Me kieruje kutasem do udane.
O. To nie.
Co to? O kurwa!